Witam wszystkich, tu dziadek Janusz. Moje zmęczone kroki doprowadziły mnie, a właściwie zostały doprowadzone do zamku w Ogrodzieńcu. Krótka historia. Zamek Ogrodzieniec, ruiny zamku leżącego na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, wybudowanego w systemie tzw. Orlich Gniazd. Zamek leży na najwyższym wzniesieniu Jury Krakowsko-Częstochowskiej i na Górze Zamkowej, wznoszącej się na aż 515 i nawet pół metra nad poziomem morza. Zapraszam do oglądania i zwiedzania. Trochę ciekawostek o zamku. W roku 1973 zamek posłużył jako część plenerów zdjęciowych do serialu Janosik. Natomiast w roku 1980 realizowano na zamku film Rycerz w reżyserii Lecha Majewskiego. W 1984 słynny zespół Iron Maiden nagrał na zamku swoją wstawkę filmową. W roku 2001 realizowano zdjęcia do Zemsty w reżyserii Andrzeja Wajdy. Natomiast w roku 2019 była realizacja słynnych scen do serialu Wiedźmin. Według mnie zamek w Ogrodzieńcu prezentuje się wspaniale turystycznie, ale również filmowo. Mimo że są to ruiny, prezentują się wspaniale. Naprawdę polecam.
Sala kredencerska.
Czyli jedna z sal reprezentacyjnych. Inaczej, proszę Państwa.
Z zamku można również dojrzeć gród na górze Birów. To zrekonstruowany średniowieczny gród obronny, istniejący na tym terenie do końca XIII wieku.
I proszę Państwa, tu mamy kolejną. Tak. I chłosta. Zawsze było. Niestety się nie wyrabiali. I takie 13-14 godzin, wie pan. Nie było to etosu pracy. Od świtu do zmroku. Uwaga, powoli. I macie Państwo tutaj tak, loch głodowy też tutaj był. Ulubiona kara. No, wam się chwali. Wielki patriota, ale chłopów to trzeba. Tak jest.
No może trzeba tak.
Legenda niestety ponura po nim została.